Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie. Mamy nowego mieszkańca, rezydenta Budapesztu, pana Zbigniewa Ziobro, który pewnie już nie wróci do ojczyzny, albo jeżeli wróci, to tylko chyba do piątku, bo w piątek Sejm przegłosuje, jestem o tym przekonany, uchylenie mu immunitetu i zgodę na aresztowanie. Zatrzymanie i aresztowanie byłego prokuratora generalnego. Rzecz bez precedensu w historii Europy, że szef ministerstwa, szef prokuratury jest oskarżany o szefowanie grupie przestępczej. T V N dwadzieścia cztery ujawnił najważniejsze zapisy mówiące o uzasadniające wniosek o uchylenie immunitetu panu Ziobrze. Jak Państwo wiecie, tę sprawę od początku pilotowałem. Państwo wiecie, w Polsce mamy listy wyborcze otwarte, czyli głosując każdy wybiera kandydata i ten kandydat, który uzyska najwięcej głosów, wchodzi po kolei. Na przykład w moim okręgu tak było, że w Świętokrzyskiem, że mieliśmy cztery mandaty i, i ja mimo, że startowałem z ostatniego miejsca, to miałem drugi wynik, w związku z czym uzyskałem drugi mandat w okręgu świętokrzyskim. Tak działało to w skali kraju. Ja myślę, i to też chciałem Państwu powiedzieć, że potrzeba obecnie, oprócz ścigania tych wszystkich przestępstw, ścigania również pieniędzy, które zostały z tych przestępstw wyprowadzone. I myślę, że powinien powstać międzyresortowy zespół śledczy policjantów, agentów służb specjalnych, agentów Krajowej Administracji Skarbowej. Ale jak Państwo widzicie, krok po kroku zaczynamy odkrywać to, co prokuratura ustaliła przez półtora roku działalności, bo wszyscy mówią, że dwa lata. Proszę Państwa, zmiana w prokuraturze nastąpiła w lutym zeszłego roku. Zanim te wszystkie tryby uruchomiono, zanim dotarto do informacji, to są czasami mijają miesiące, tak? Tak to, stąd, stąd zresztą przysłowie, że młyny sprawiedliwości mielą powoli. Ważne jest, że mielą. I ważne jest, że to się w tej chwili przyspieszyło, to widać to wyraźnie, że te ustalenia posuwają nas do przodu. Oczywiście sprawa, myślę, że to jest bardzo poważny temat i rozmawialiśmy w prezydium naszego zespołu i będziemy mieli taką inicjatywę, aby, aby przynajmniej trzy ministerstwa powołały taki międzyresortowy zespół, który, który by się tym zajmował. To oczywiście sprawa Funduszu Sprawiedliwości jest o tyle najdalej posunięta, że mamy tam po prostu świadka z zewnątrz i pan Tomasz Mraz, który opowiedział całą historię i, i przyniósł dowody, to jest bezcenny skarb dla prokuratury. Ja odbieram te ataki ze strony pana Ziobry, takie bardzo osobiste, agresywne na mnie w ciągu ostatnich tygodni, jako Dowód na to, że uznał, iż te zeznania, wyjaśnienia pana Mraza są dla niego bardzo groźne. On miał przecieki z prokuratury, bo, bo ciągle bardzo wielu prokuratorów tam pracuje, więc wiedział, że coś się szykuje i wiedział, że to już z wniosku Romanowskiego wiedział, że to jest wszystko oparte o zeznania dyrektora Funduszu Sprawiedliwości, który się do mnie zgłosił i jakby uzyskał status małego świadka koronnego dzięki pracy naszej kancelarii. I tak więc, jak widzicie Państwo, pracujemy. Myślę, że kolejna rzecz, którą będzie trzeba zrobić, to jakoś skonsolidować te wszystkie prace związane z Pegasusem i w ogóle z podsłuchiwaniem ludzi opozycji, bo widzimy, że po raz kolejny zwracam się do tych ludzi, żeby potem nie płakali. Jeżeli ktoś ma jakieś informacje o tego typu przestępstwach, może się zgłosić. Póki nie jest to jawne dla organów ścigania, ma prawo skorzystać z dobrodziejstw artykułu sześćdziesiątego Kodeksu Karnego i, i może w ten sposób swój, swoją pozycję procesową bardzo, ale to bardzo poprawić i, i należy tak, zresztą pan minister Żurek o to też apelował, zgłaszać się i opowiadać, mówić, bo my musimy tę gangrenę, jaką był PiS, wyczyścić do końca dla przyszłych pokoleń, żeby każdy, również nasi ludzie, żeby wszyscy wiedzieli, że okradanie państwa, łamanie zasad, złamanie przepisów prawa dotyczących chociażby podsłuchów w celu osiągnięcia jakichś korzyści politycznych, że to wszystko będzie bardzo surowo karane. A co do pana Ziobry, to mam nadzieję, Zbyszku, nie okażesz się fujarą i przyjedziesz w piątek na głosowanie w sprawie swojego immunitetu. Liczę na ciebie, że będziesz na sali posiedzeń.